W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święty Wincenty Pallotti, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, otwarty na Ducha Świętego, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, z pobożnych rodziców narodzony, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, rozmiłowany w Bogu, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, zapalony miłością do Jezusa i Maryi, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, zwiastunie nieskończonej miłości Boga, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, oddany całkowicie Najświętszej Dziewicy, Królowej Apostołów, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, ozdobo Kościoła Świętego, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, wzorze świętości, pokory i ubóstwa, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, miłośniku pokoju i siewco jedności, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, kwiecie czystości, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, posłuszny swojemu spowiednikowi, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, rozpalony żarem miłości Bożej, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, przykładzie apostolskiej gorliwości, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, szukający we wszystkim nieskończonej chwały Bożej, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, odważny odnowicielu Kościoła i proroku pełen ducha, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, przejęty troską o sprawy misji Kościoła, módl się za nami.
Święty Wincenty Pallotti, prekursorze ruchu ekumenicznego, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, pragnący zjednoczyć wszystkich ludzi w jednym kościele i pod jednym pasterzem, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, przynaglany miłością Bożą do miłowania wszystkich ludzi, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, wzorze kapłaństwa, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, apostole Rzymu, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, głosicielu powszechnego apostolstwa świeckich, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, wytrwale szerzący Słowo Boże, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, kaznodziejo żarliwy, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, spowiedniku wytrwały, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, orędowniku w potrzebach ludu Bożego, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, szlachetny przyjacielu ubogich i strapionych, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, opiekunie dzieci i młodzieży, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, spieszący z pomocą biednym i chorym, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, przewodniku błądzących, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, prowadzący grzeszników do Boga, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, kierowniku dusz ludzkich, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, apostole miłosierdzia, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, prekursorze akcji katolickiej, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, założycielu Zjednoczenia Apostolstwa Katolickiego, módl się za nami. Święty Wincenty Pallotti, możny nasz orędowniku u Boga, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Wincenty Pallotti, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Boże, Ojcze Wszechmogący, Ty dałeś swojemu Kościołowi świętego Wincentego Pallottiego jako wzór doskonałej miłości Ciebie i bliźniego. On pragnął, aby nastała jedna owczarnia i jeden pasterz i aby wszyscy ludzie poznali Twe nieskończone miłosierdzie. Spraw przez jego zasługi i wstawiennictwo, abyśmy rozpaleni tą samą miłością wiernie naśladowali jego cnoty i zawsze byli wierni jego ideałom. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.